Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będziemy mówić o must have jesieni. Ten czas, kiedy przechodzimy z lata do jesieni, przynajmniej dla mnie jest bardzo trudny i zawsze staram się skupiać na pozytywach i pozytywnych stronach tej zmiany. Niestety ja nie jestem zbytnią <laughs> fanką jesieni, więc muszę się bardzo mocno napracować nad tym, żeby przekonać się do tego, że jesień jest fajna i sympatyczna i są jakieś plusy z pogody zmieniającej się na zimną i ciemną i mroźną. Dlatego przygotowałam dla Was taki niezbędnik, który mi pomaga przetrwać zimę, w zasadzie jesień, ale dla mnie jesień i zima to jest to samo, bo jest zimno, mroźno, ciemno, więc po co rozróżniacie? Więc przygotowałam dla Was to, co mi ułatwia przetrwanie tego mroźnego czasu. Jeżeli jesteście zainteresowani czymś takim, zapraszam Was do oglądania. Z racji tego, że robi się mroźno, zimno i okropnie, ja lubię włożyć na siebie ogromne, ciepłe swetry. I to jest właśnie jeden z nich. On ma taki różowo-łososiowy, brudny róż kolor. Mam nadzieję, że w kamerze to będzie wyglądało bardzo podobnie jak w naturze, jak oryginalnie. Ale to jest taki brudny róż połączony z łososiem. Ja lubię ten sweter, ponieważ nie jest za gruby, ale też jest wystarczająco ciepły. Jest bardzo prosty, bo ma tylko tutaj takie szycia, taki warkocz, proste rękawy i na końcu ściągacze. Ten sam kołnierzyk jest również bardzo prosty. No i na dole jest ściągacz. Kupiłam ten sweterek w Primarku za 10 funtów i muszę <laughs> powiedzieć Wam, że naprawdę bardzo go lubię. Jest super mięciutki i ma piękny kolorek. Ja wiem, że to nie jest typowy kolor jesieni, ale ja ostatnio, słuchajcie, tak lubię takie beże, takie róże, nawet moje paznokcie są takie różowe, brudny róż, także zakochałam się w tych kolorach. Nie wiem, być może inspiruję się nową płytą Lady Gagi, Joanne, ale zanim ta płyta wyszła, zanim okładka była wypuszczona w świat, nie wiem, jak to się mówi, released, to ja już kupiłam ten sweterek, czyli musiało mnie coś do tego namówić, ale jakoś jak mi się wydaje, że podświadomie ja wiedziałam, że to będzie kolor sezonu. A propos koloru sezonu, moi drodzy, porozmawiajmy o produktach do ust. Jak wiecie, na jesień królują jakieś takie kolory wina albo takie śliwkowe kolory. I ja Wam zaproponuję trzy opcje kolorystyczne do ust, tańsze i droższe. Pierwsza rzecz to jest rzecz, którą mam na ustach, to jest MAC Plumful. To jest ładny kolorek, taki śliwkowo-fioletowy, z odcieniami takiego brudnego różu, jak możecie zobaczyć.
Co jest fajne, to to, że on fajnie nawilża, ona, szminka, <laughs> nawilża fajnie usta. Niestety nie jest odporna na całusy, nie jest odporna na transfer, więc uważajcie, jeżeli nosicie jasne rzeczy, bo może zostawiać ślady. Ale lubię ją, ślicznie pachnie, tak waniliowo, jak wszystkie szminki z Maca, więc polecam. Ale jeżeli chcielibyście mieć coś bardziej trwałego w podobnym kolorze, to z Sephory Matte Cream Stain, to się nazywa? Cream Lip Stain. To są matowe szminki w płynie, tak, w płynie. I już Wam pokazuję, to jest ta szminka, która jest teraz tak super popularna i ja ją kupiłam, jak byłam w Rzymie. Ale wydaje mi się, że w Polsce można też dostać tą 13. To jest właśnie numer 13, nie wiem, czy wspomniałam. A, może Wam zesłoczuję jeszcze ten Plumful. Mam go na ustach, ale możecie zobaczyć, że jest to dość podobny kolorek, ale Plumful się bardziej błyszczy. Oczywiście teraz ta szminka matowa też się błyszczy, bo nie wyschła. Ale będzie matowa, nie będzie błyszcząca. I ona jest bardzo trwała i również jest odporna na całusy i transfer. Także jak dla mnie win-win. Ale jeżeli szukacie czegoś bardziej brązowego, bo w tym sezonie oczywiście takie brązy a la lata 80. są modne, to polecam Wam ze Sleeka Matte Me w kolorze Birthday Suit. I to jest taki brąz nude, również matowa szminka, która nie trzyma się aż tak długo, ale za to nie wysusza tak mocno ust jak ta z Sephory. I naprawdę bardzo Wam polecam ten kolorek, on jest tutaj, ponieważ nie jest zbyt brązowy, a nie jest też zbyt jasny, zbyt nude. Jest idealną kombinacją pomiędzy takim jasnym nude i brązem. Więc dla dziewczyn o jasnej skórze zdecydowanie polecam. I przy okazji te szminki ze Sleeka są dość tanie i zaraz zobaczymy, jak zapachem. Nie pachną niczym. Jeżeli czymkolwiek pachną, to raczej taką delikatną chemią. Nie ma żadnego zapachu. To szminka z Sephory ma piękny, taki waniliowy zapach zbliżony do tych produktów z Maca. Ale kolejna rzecz, którą chcemy mieć na twarzy z rzeczy takich bardziej burgundowych, śliwkowych, to oczywiście róż. I ja Wam muszę koniecznie polecić róż z Wibo. Tu nawet nic nie widać, co jest napisane, ponieważ ja go używałam to death. I to jest Wibo, nazywa się on coś, róż z jedwabiem i witaminą E w odcieniu 12, ja już Wam wspominałam o tym, ale muszę koniecznie go wspomnieć ponownie, ponieważ jest pięknym różem, mam go teraz na policzkach, czyli możecie zobaczyć, że on nie wygląda tak groźnie, jak już jest zaaplikowany. Wygląda bardzo dziewczęco, bardzo zdrowo, ale typowo jesiennie. Pigmentacja jest naprawdę fajna, ale jest łatwy w rozprowadzeniu, w rozcieraniu, także zdecydowanie Wam polecam i produkty z Wibo są naprawdę bardzo, bardzo tanie, łatwo dostępne i ja naprawdę uważam, że jakość tych produktów jest genialna. Ja mam parę produktów z Wibo i każdy z nich mnie zachwycił.
Z racji tego, że cena jest naprawdę przystępna, a jakość produktu genialna. Jesienią skóra jest często zmęczona, sucha i to przejście z pogody ciepłej do chłodnej może być ciężka, ta zmiana dla skóry. Dlatego ja lubię nakładać na noc maski do twarzy. I to jest maska z Origins Drink Up Intensive. Ja ją dostałam od mojej siostry na urodziny moje? Tak mi się wydaje. Niestety jest to bardzo drogi produkt, ale genialny. Ja bardzo lubię ją stosować, tą maskę na noc. Zostawiam ją na mojej twarzy i powiem Wam, że oprócz tego, że pięknie pachnie tak owocowo, świeżo, to jeszcze naprawdę działa cuda dla skóry, bo nawilża, ujędrnia skórę twarzy i sprawia, że rano skóra jest tak wypoczęta, mięciutka. Także zdecydowanie Wam polecam tą maskę. Jest dość droga, ale teraz przed świętami na pewno pojawią się zestawy kosmetyków z Origins i na pewno można kupić ją taniej. Albo możecie poprosić o próbkę w Douglasie albo w Sephorze, żeby ją wypróbować, bo jest naprawdę genialna. Polecałabym Wam sprawdzenie tej maski, bo jest naprawdę super. Ale jeżeli po przebudzeniu nadal czujecie, że jesteście niewyspane, niewyspani, jest ciemno za oknem i nasza skóra jest niezbyt szczęśliwa, mamy ciemne cienie pod oczami, to Waszym zbawcą i wybawcą będzie korektor pod oczy. I ten jest z Collection Lasting Perfection. I słuchajcie, to jest produkt, który ja kupiłam w Anglii. Nie jestem pewna, czy w Polsce jest on dostępny, ale na pewno możecie go kupić online. On jest w odcieniu Fair One, 1, czyli najjaśniejszy kolor, bo ja oczywiście mam bardzo jasną skórę. Ale powiem Wam, że to jest korektor, w którym totalnie się zakochałam. Jest taniutki, nie pamiętam ile kosztował, ale naprawdę niewiele i rozprowadza się genialnie. Mam go teraz pod oczami. Rozprowadza się pięknie, krycie ma genialne, nie wysusza okolic pod oczami i naprawdę jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona i już żałuję, że kupiłam tylko jeden, bo w Danii nie jest to produkt łatwo dostępny, ale na pewno jak mi się skończy, to będę zamawiała więcej online. Z racji tego, że robi się oczywiście bardzo zimno, ja lubię mieć na uszach czapkę i na rączkach rękawiczki. I moim ulubionym zestawem ostatnio jest taka czapka z H&M-u. Ona jest zwyczajną czarną czapką, ma na górze kokardkę, ale jest poprzeplatana takimi złotymi i miedzianymi niteczkami. Oczywiście to jest włos, bo ja gubię włosy jak piesek, linieje na zimę. Ja ją bardzo lubię, bo jest bardzo prosta. Tutaj ta końcówka jest zrolowana.
I fajna jest, ponieważ jest taka długa, więc mogę ją nosić jak... Może nie szwem do przodu. Mogę ją nosić jak taki smerf. Mogę ją tak zrolować i być hipsterem. Ja naprawdę bardzo, bardzo lubię czapki, bo w Danii wieje non-stop, a moje uszy są bardzo wrażliwe, więc muszę je zakrywać. Ale w komplecie są <laughs> również rękawiczki z jednym paluchem i one w środku mają takie futerko, wypełnienie, żeby było ciepło. I są naprawdę fajne do jazdy rowerem, bo mogę dobrze chwycić rączkę? Tak, rączkę i moje wszystkie paluszki są razem, więc jest im cieplej. Kupiłam ją, nie ją, je, ten cały zestawik w H&M-ie rok temu, ale wydaje mi się, że w tym roku również widziałam taką wersję tych rękawiczek i czapek, ale w innych kolorach. Także serdecznie zapraszam Was do zerknięcia na stronę internetową H&M-u albo pójście do H&M-u, bo mają naprawdę fajne opcje z czapkami i rękawiczkami, ale ten zestawik naprawdę urzekł mnie i skradł me serce przez tą kokardkę i złote i miedziane wstawki, bo jest naprawdę super i jest ciepło w rączki i w uszka. Jak prawdopodobnie wiecie, w tym sezonie ogromnym hitem i trendem są wzory zwierzęce. Wzory zwierzęce, tak to się mówi? Chyba tak. Ale jeżeli nie jesteście na tyle odważni, żeby nosić płaszcz w jakieś centki, albo w zeberkę, albo spodnie, to jest dla Was za dużo, to zdecydowanie polecałabym Wam włączenie do swojego outfitu elementów ze wzorami zwierzęcymi, takimi jak, nie wiem, elementy jak biżuteria, albo rękawiczki, albo buty, albo nauszniki, opaska, albo coś takiego. Ja z racji tego, że nie jestem na tyle odważna, żeby nosić jakiegoś takiego dużego detalu ze zwierzęcym motywem, wybrałam parasolkę. To jest parasolka, którą kupiłam w H&M-ie. Ona jeszcze ma taką nakładkę na siebie, ale nie wiem, gdzie tą nakładkę włożyłam. Fajna jest ta parasolka, bo oczywiście jest mała, można ją włożyć do torebki, a jak wiecie, jesienią, zwłaszcza w Danii, non-stop pada. Dlatego muszę mieć ze sobą parasolkę. I wybrałam właśnie taką w zwierzęce motywy, w zwierzęce wzory. To są akurat takie centki leoparda czy tygrysa. Honey, do you think it's a leopard print or how would you describe it? This.
Yeah, guess leopard.
Yeah, I think so too. I myślę, że to jest fajny taki twist do Twojego outfitu, do naszego outfitu, żeby dodać coś, co jest modne, co jest trendy, ale niekoniecznie jest z nami ciągle, więc możemy tą parasolkę schować do torby, jeżeli nie czujemy się zbyt komfortowo z tym, żeby mieć taki mocny, mocny akcent przy outficie. Ja przynajmniej nie czuję się aż tak odważnie z noszeniem zwierzęcych motywów. Ale z parasolką jest fajnie, bo jeżeli mi się znudzi, to mogę ją schować do torby I o niej nie myślę. I ostatnia rzecz, o której chciałabym Wam powiedzieć, to coś, co sprawia, że się uśmiecham w środku i na zewnątrz, to są skarpetki. Jak wiecie, ja zazwyczaj noszę sukienki, już nie raz o tym Wam mówiłam, ale w domu noszę leginsy i potrzebuję skarpetki do tego oczywiście. A te skarpetki uwielbiam. Zamówiłam sobie dwie pary skarpetek, jedne z pszczółkami, a drugie z takimi miodowymi sześcianami, nie wiem, jak to powiedzieć. No i pomieszałam je, żeby były razem. No i w ten sposób mam pszczółki, które lecą do blu, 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 do ula. I powiem Wam, że tak lubię te skarpetki, mają tak miły materiał w dotyku. Spróbuję znaleźć je, gdzie je kupiłam, bo zamówiłam je online i zalinkuję na dole w opisie. Ale powiem Wam, że sprawiają, że tak się cieszę, bo ja uwielbiam pszczoły i uwielbiam trzmiele. I sama zadecydowałam, że to będą trzmiele, a nie pszczółki. No i one sobie lecą, lecą, lecą do ula. Naprawdę lubię te skarpetki i one sprawiają, że się uśmiecham, a wszystko, co sprawia, że jestem szczęśliwsza jesienią, musi być ze mną i musi mi towarzyszyć, bo inaczej dostanę handry i depresji i w ogóle koniec. Zima się zbliża, nadchodzi, winter is coming. Ale nie poddajemy się, także z uśmiechem na twarzy dziękuję Wam bardzo za oglądanie mojego filmiku. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam do lajkowania, zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w następnym filmiku. Mua!